No siemaneczko ludziska, właśnie skończyłem spawać nowe wygrodzenia w oborze, więc postanowiłem nagrać, pokazać, jak to wygląda, co się zmieniło. Mianowicie do tych profili, co były, dospawałem takie wsporniki, one są trzydzieści centymetrów wyżej dane od tych słupków. No tutaj to wszystko mamy już zagęszczone, wyrównane, na to pójdzie jeszcze posadzka około dwunastu do piętnastu centymetrów, także trzeba było to dać wyżej po prostu. Profile cztery na sześć, ścianka cztery milimetry, szczeble co czterdzieści centymetrów, tak czytałem na opasy w sam raz. Na bydło opasowe by było, także no ja te sztuki, co będę kupował, to już będą bez rogów, rogi będą wypalane, także nie powinno być dużych problemów. Tutaj pójdzie na dół deska grubsza na wysokość dwadzieścia dwa centymetry. Szczelina jest dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, także będzie trochę luzu jeszcze. No i tak to tam powoli jakoś pospawałem, nową spawarkę, uczę się spawać, także chyba najgorzej nie wyszło, zobaczymy. Fajna spawareczka, fajnie się spawa, trochę inaczej niż transformatorówką. Trzeba trochę wyczuć i jedyny mankament to taki, że te przewody mogą być jednak dłuższe, także tam jak czytałem, ludzie pisali opinię, to jest akurat prawda, powinny być trochę dłuższe, ale za te pieniądze to jak na taki amatorski sprzęt to nie ma co narzekać, fajnie robi robotę, fajnie spawa. No i tak to wygląda. Zobaczymy, też trzeba wszystko przyszlifować, zamalować i powoli do przodu. Z czasem druga strona, tu jeszcze robota, robota, ale aby to skończyć na razie i byczki wstawić. Także będzie super. No to na razie, miłego.